Ciao! Każda niedziela we Włoszech jest prawie jak święta. Jest dużo jedzenia, dużo przystawek, a dzisiaj pokażę wam jedna z tych przystawek. Będzie melanzana alla parmigiana, czyli bakłażan, ser parmigiano reggiano. Zaczynam od sosu. Mam bianca cipolla, czyli biała cebula. Potrzebuję pół cebula. I to już mam gotowe. Dodam odrobina oliwa z oliwek do rondelku i dodam cebula. Jak już cebula ma odrobina taki złotego koloru, dodam pół kilogramu passata di pomodoro. Do naszego sosu jest teraz mi potrzebny trochę aromat i trochę koloru. To więc bardzo fajnie pasuje do każdej pomidory. I surowe, i passata. Co? Bazylia. Mogę dodać całe gałązki. Zapach świeża bazylia jest naprawdę niesamowity. Do aromatu jest mi potrzebny czosnek. Dzisiaj mam tak fajnie wędzony czosnek. Dlaczego używam wędzone? Bo zapach i aromat jest podwójny. Fajnie. I pasuje właśnie do każdej potrawa, gdzie są pomidorów. Naciskam, zdejmuję i dodam do naszego sosu. Jeden ząbek jest wystarczający, ale jak nie macie wędzone, możecie używać normalne. Nasza salsa powoli gotuje się. I teraz jest czas na bakłażan, czyli na melanzana po włosku. Zaczynam wyciągać powoli skórę. La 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 la. La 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 la. Tu, tu, tu. Jedna już zrobiona, ale w tym czasie doleję olej pół litra do takiej dużej patelni. Od czasu do czasu trzeba wymieszać sos. I teraz już możemy kroić bakłażan. Kroję plasterki nie za grube. Jak widać, mają taki grubość. Bakłażan jest już krojona, teraz jest czas sprawdzić temperaturę oleju. Do tego mam taki termometr. Jak nie macie termometr, możecie sprawdzić tutaj pod video na przydatny link. I kupujecie sobie tak samo. Temperatura powinna być sto osiemdziesiąt stopni. No to temperatura jest już idealna, to więc czas zmażyć bakłażan. Mam tutaj zwykła mąka. Ja używam zero zero, najdrobniejsza. Bakłażan trochę do mące i już dodam do oleju.
Już jak się zarumienię po jedną stronę, kręcę w drugą stronę. Bakłażan już ma piękny kolor. Już mogę odkładać bakłażana, mogę już odsądzić. Teraz czas posolić. Pamiętamy, że zawsze lepiej posolić, jak kończymy smażyć. Od razu bakłażan ciepła wyciąga cały sól. Trochę soli możemy dodać też do sosu i odrobina świeżego pieprzu. Sos praktycznie jest gotowa, już mogę zgasnąć i zaczynam dokładać bakłażan. Something like a phenomenon, something like a phenomenon. Pamiętacie ta piosenka? Akcja! Przygotowałem sobie blacha. Jak widać, dodałem taki papier do pieczenia. Mam taki ring, czyli taki kółki metalowy. Bakłażan, sos pomidorowy i mozzarella. To jest mozzarella di bufala, czyli mozzarella zrobione bawowe mleko. Mam parmezan tarty i na samej górę dodam tartę parmezan. Dodam jeszcze jedna warstwa z bakłażanem. Jeszcze sos pomidorowy, parę plasterki mozzarella. Jak wcześniej kończę z tartę parmezan. Teraz czas wypiekać bakłażan. Nastawiałem piekarnik na dwieście stopni góra, dół i będę wypiekać, dopóki nie robi parmezan złotego koloru. Bakłażan alla parmigiana jest już gotowy. Pamiętacie, że trochę trzeba czekać, że stygnie i teraz czas prawda. To jest efekt wow. Parmigiana jest prawie gotowa, brakuje tylko zielona nuta. Melanzana alla parmigiana jest już gotowa. Jest prosto do zrobienia. Subskrybujcie, pamiętacie o przydatny link. Buon appetito!